Witajcie kochani. Dzisiaj znaki powietrza. Bliźnięta, waga, wodnik. Bliźnięta, waga, wodnik. Widzicie kabelek? Czy nie widzicie kabelka? No to fantastycznie. Dobra. Słuchajcie, no. Rozłożymy najpierw karty, a potem będziemy tymi znakami mówić. No to mi już jedna chce, dobra. Bliźnięta, waga, koziorożec. Co ja mówię? Wodnik. Wodnik. Bliźnięta, waga, wodnik. Znaki powietrza. Bo się zastanawiałam nad znakami ziemi i ten <laughs> koziorożec został. Dobra. Poprosimy, żeby to się wszystko ładnie tutaj na cały kwiecień pokazało dla Was w najlepszy możliwy sposób. Bliźnięta, waga, wodnik. A to są nowe karty, które do mnie przyszły przypadkiem. Nie zamawiałam ich, a jednak zostały wysłane przez tą firmę i chciałam je oddawać, to tam jakieś cuda się zaczęły dziać, no więc je mam. Dobra. Że są nowe, to sobie je zobaczmy, co się może wiecie, bo to zawsze fajnie tak ze świeżym spojrzeniem, bo czasami mnie, jak mam te same karty, to mnie trochę nudzi, bo przychodzi informacja i jakby już nie ma takiego, nie jestem otwarta na nowy przepływ, a tutaj jak są nowe karty, to leci totalnie nowy przepływ. Waga, wodnik. Jest to dla mnie mega też interesujące. W ogóle takie same śliczniutkie karty wybierzemy Wam. Same śliczniutkie karty. O, już jest. Bliźnięta, waga. Wodnikowi damy 2 i wadze też damy, dobra. Czy ja bym chciała te karty piękne, mądre? Pewnie, że tak. No, zrobimy dzisiaj bez tarota. A co?
Chociaż tarot jest super fajnym narzędziem. Ostatnio jakoś tak właśnie też z kimś rozmawiałam, że to jest fajne, bo jest takie... Uuu. Bliźnięta, waga, wodnik. Takie ziemskie, nie? Ziemia, ziemia, opiekunka ziemi. <laughs> Bardzo ziemskie znaki, mimo że powietrze. Dobra, no to jeszcze weźmiemy to. Mój chłopak się mnie ostatnio pyta, czemu ty masz tyle tych kart? Używasz nie jedno czy dwie. A ja mówię, no, ja wiecie, nie potrafię tego wytłumaczyć, a mi to po prostu... Waga, wodnik. I to sprawia większą przyjemność. Waga. Zwyczajnie. Lubię, jak ta opowieść się układa. Bliźnięta. Waga. Dobrze. Okej. Waga. O, jaki piękny. Wygląda jak ten agat mszysty chyba. Starborn. Trójeczka, czyli też mi nawiązuje do cesarzycy. The Starborn. Ale tu jest jakieś jajeczko, które pęka. To jest tak idealna Wielkanoc, nie? To jest jakieś odrodzenie, tu czuję, słuchajcie. No Starborn, narodzenie gwiazdy też, tak? Uuu, aż mi zawibrowało, aż mi tak w sercu tutaj wibracja się pojawiła. Piękny, piękny, bo ja jestem waga, ascendent mam, ascendent i księżyc mam w wadze. Uuu, kochani. Zmiany. A, tu jest takie, wiecie, właśnie to, co ja poczułam w sercu, to taką wibrację, taka w sercu wibracja. Bliss, to jest takie, takie jakby, no, dla mnie to jest takie jakby olśnienie, takie, jakby to ująć, wszelkie, co wam przyjdzie do głowy jakby, to jest coś, z czego warto kreować, tak? To jest takie uczucie. O, i teraz... <laughs> No wagi, słuchajcie, piękne. Ja w ogóle wagi mam takie wrażenie, ostatnio chyba coś tam się fajnie dzieje. Zresztą chyba, ja pamiętam, jak kiedyś na takim astrologicznym byłam, na rozkładzie mi kobieta robiła, to było coś takiego, że waga przez ostatnie 7 lat miała bardzo ciężko tam poustawiane te gwiazdy, a właśnie chyba w zeszłym roku, w początek grudnia to się zmieniło, czy jakoś tak, czy koniec października.
I teraz ma być z kolei wiele lat takiej właśnie wolności, otwarcia i naprawdę te czytania jakby pokazują, to są takie bardzo świetliste, czyste. No zobaczcie, no współczucie, ale też współodczuwanie. Pracuj, do the work, czyli rób robotę, tak? O! <laughs> Jezusie Maria, i kapłanka. W tej kwestii jesteś wzywany do stanięcia do walki i bycia przewodnikiem. Słuchajcie, te dwie karty, tak? Tutaj mówiłam, że cesarzyca mi nawiązała, a ta kapłanka też jest takim połączeniem cesarzycy i kapłanki z tarota. To jest taka karta kobiety mocy, która właśnie ma też bardzo podkreśloną tą intuicję, tak? I troszkę taką surowość, ale tu też jest bardzo dużo, ale ta surowość tylko jest po to, żeby jej tam na głowę nie wchodzili, wiecie, na takiej zasadzie bardziej, nie? Jak mamy mnóstwo dzieciaków i im wszystko pozwolimy im wejść na głowę, to mamy chaos. A tutaj ona jest jednocześnie taka piękna miłości, opiekuńczości, ciepła, ale jednocześnie mnóstwo takiej, jest w niej taka właśnie, nie wiem jak to ująć, dobra opiekunka, no po prostu. Tu ma tą piękną energię, tu ma światło w tych rączkach, tutaj ma to poczucie własnej wartości, pięknie świecące i jakby olbrzymią ilość energii, którą może też się dzielić z innymi, tak? I do tego to narodzenie gwiazdy. Słuchajcie, to jest miesiąc, powiem Wam, kiedy możecie poczuć, że coś, co robicie, idzie w takim zupełnie nowym, nieoczekiwanym dla Was kierunku, albo bardziej Wy odkrywacie w sobie tą gwiazdę, tak? Wy zaczynacie ufać tej swojej jakimś nowemu talentowi może, wiecie, to, ale też jest ta ziemia. Ta ziemia, tu wszystko jest takie fruwające, a to jest takie uziemione. Uziemione. All that glitters. <laughs> I ten cleaning up. Słuchajcie, z tej nowej talii, najpierw zanim tam zajrzę, może zajrzę do książeczki. No to jest oczywiście dobrobyt, tak? Ale też takie maski, takie jakby dobrobyt, ale jednocześnie jakieś pozerstwo, mam takie wrażenie. I tutaj z tyłu to światło takiej bezgranicznej miłości i akceptacji. To jest coś na zasadzie tego, że wiecie, nie musicie być doskonali. Bądźcie tym, kim jesteście. Nie musicie ukrywać prawdziwego siebie przed innymi też. Bo ja sobie na przykład zdałam sprawę, jak wczoraj rozmawiałam ze znajomym, że właściwie o tym mojej duchowości, o tym, że to mi się tak rozkręca i tak weszłam w ten świat właściwie stosunkowo jakby niedawno, jakby tak głęboko, może tak, bo to zawsze we mnie było. Wie mnóstwo ludzi właśnie z tego mojego świata takiego duchowego, ale jest olbrzymia część moich znajomych, która tego nie wie i rodziny nawet, tak? I jakby ja nie czuję potrzeby ogłaszania tego jakby wszechobecnie, bo to się pewnie zdarzy, tak? Prędzej czy później. Dlatego, że Jest to jakby taki temat nie dla każdego dostępny, wiecie. Nawet takie super osoby w duchowości, jak się zdarza im, że gdzieś trafiają, to zawsze jest jakieś takie obśmiewanie się, ho, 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 duchowość, ho, ho, co wróżką zostałaś. <laughs> Wiecie, to jest fantastyczne, nie? W ogóle jak ludzie oceniają też innych. No ale tutaj jest właśnie nie ukrywaj siebie, bądź sobą, tak? Nie ukrywaj prawdziwego siebie. I to oczywiście nie musi być tak, jak ja mam. To może być wszystko. To może być to, że lubię dziewczyny, jestem dziewczyną, lubię dziewczyny, ale boję się tego powiedzieć, pokazać światu, tak? To może być, że rodzice wypychają mnie, o teraz zaraz będzie, ale taki fakt. Wypychają mnie na studia medyczne, a ja kompletnie mnie nie interesuje biologia, tak? I w ogóle nie medycyna. Bo zupełnie co innego w duszy mi gra, tak? Nie bój się być sobą. A tutaj jest do tego oczyść, posprzątaj wokół siebie. Zobaczcie, tu jest taki brud i ten piękna sarynka, która tym takim puszkowatym, tak, takim puszkowatą miotełką oczyszcza. Ale też jakieś stare przekonania jakby, nie? Tutaj jest, wiecie, te znaczki mi mówią, a takie, zobaczcie, one są stare, brudne, zakurzone. Stare przekonania, żeby z siebie jakby wyrzucić właśnie i nie pozwalać im wpływać na swoje decyzje i swój sposób myślenia, tak? Tutaj jak ta przestrzeń się oczyści, to mi pokazuje jakby, że ten jelonek będzie na takiej pięknej górze, świetlistej, prawie szklanej, tak? Będzie miał takie piękne, czyste kopytka. Jakby ten brud wokół zanieczyszcza też jego jakby duszę, tak? Jego światło wewnętrzne. A jednocześnie tu jest jakaś twarz w środku. <laughs> Dusza się uśmiecha. No dobra. Zmiany. Jeśli, no zmiany, to zobaczcie jak fajnie. Tak jakby coś, co mieliśmy uporządkowane, już ustalone, jakby nagle się rzut, wiatr zawiewa zmian i jedna część odpada, druga i jakby wszystko się przekształca, tak? Czyli tutaj są jakby jakieś zmiany. Zobaczymy, coś w tym miesiącu się zacznie klarować. Do tego macie, no to Matkę Ziemię to bym powiedziała, żeby w tej całej duchowości tutaj, żeby może pamiętać się zwyczajnie uziemiać, tak? Ale tu też jest podkreślone dla mnie słońce, trzecie oko. Czyli intuicja, tak jak tutaj było. Zaufać swojej intuicji i w ogóle tego jakby nie kwestionować, tak? W żadnym wypadku. Jakby jakieś czarne myśli tutaj się pojawią czy coś, to po prostu przestać myśleć. Od razu to jakby poprosić o oczyszczenie i nie wracać do tematu przez jakiś czas. Dopiero wrócić po jakimś momencie, jak już czujecie, że jesteście spokojniejsi, żeby znowu pozwolić pracować w tej intuicji. Bo to jest tak, wiecie, też jak jest z stawianiem kart na przykład. Mi jest bardzo łatwo postawić komuś karty, szczególnie jak kogoś nie znam. Tak jest najłatwiej jakby, ale sobie samemu to jest bardzo trudne, dlatego że Tutaj od razu, jak czasami takie głupoty wychodzą, to jest po prostu strasznie wpływa nasza jakby taka, nie wiem, niewiedza, albo inaczej to, co byśmy chcieli, żeby było, albo żeby nie było. Wiecie, to wszystko jest jakby się tak miesza z tą intuicją i wpada w jakiś chaos, bałagan i mess. Więc tutaj jakby mówi, zaufaj tej swojej intuicji, nie słuchaj tej swojej właśnie tego głosu wewnętrznego, który ci tam gada, tylko poczuj to coś głębiej, to takie światło, które się w ciebie wlewa i ci... Bo intuicja zazwyczaj, wiecie, jeżeli ma nas... Intuicja to nie jest coś, co chce nas przestraszyć, tak? Czyli jeżeli ty słyszysz, o, wszystko będzie strasznie czarno, zielono, masakra, no to nie jest intuicja, to są właśnie czarne myśli i jakieś tam takie lęki głównie, tak? Które właśnie jeżeli je dokarmiamy, to ich jeszcze bardziej jest więcej, się pojawiają i jest w ogóle masakra. Intuicja to jest bardziej jak takie światło, które na nas spływa, które nam daje jakieś kierunek. To jest coś takiego, to czujemy jak to bardziej jak takie coś, jak takie światełko w tunelu, wiecie, jak takie zaufanie, że to jest słuszne. I nawet, a jeżeli ma nas ostrzec, to też w jakiś taki subtelny, delikatny sposób, nie na zasadzie strasznych, ciemnych myśli, tak? Przynajmniej u mnie to tak działa, tak? Kapłanka, słuchajcie, cały czas mi tutaj ta kapłanka, ona jest taka z tymi lwami. Piękna, zobaczcie. Te dwie karty mi chce, żebym porównała, dobra. Więc tak. Kapłanka. Ona tutaj ma ten taki grzeczny kołnierz, tak? Czyli ona też jakby na czas ceremonii ubiera jakiś strój ceremonialny, tak? I to też jakby łączy mi się z tymi maskami. Tutaj ten wąż taki piękny jest. Z tą intuicją. Dobrze, i co nam to mówi? Ten strój ceremonialny. Tutaj jakby też mi mówi ten szacunek do tradycji, tak? Ale z drugiej strony nie na zasadzie właśnie jakichś błędnych przekonań, tak? Błędne przekonanie trzeba wyczyścić. Ale tutaj mi mówi o jakimś szacunku do tradycji, o... No ale dlaczego? W jakim kontekście? Dobra, słuchajcie. Weźmy sobie dwie karty, które mówią o przestrodze i lekcji miesiąca. Dobra, najpierw przestroga, jaka dla Was na ten miesiąc. I lekcja miesiąca. Przestroga. Nie próbuj być jak inni, nie próbuj gonić za, nie wiem, władzą, nie wiem, bo to jest takie wspinanie się po szczeblach kariery. Takie założenie, że tylko jest jeden płomień i wszyscy muszą po niego biegać, tu jeden aż spada się, wiecie, bo tak strasznie się starał, że się potknął i spada. A to bardziej mówi, ty nie musisz o nic walczyć, ty nie musisz o nic jakby się wspinać, tak?
Tego ognia jest dość dla wszystkich, tak? Tutaj nie ma jakby potrzeby, że ty musisz tutaj zdobyć to, o matko, matko po trupach, tak? To jest przestroga. Nie musisz. Możesz znaleźć taki sposób, tego ognia jest dość dużo, tego dobrobytu jest dość dużo dla wszystkich, tak mi mówi, tak? To może być, to jest bardzo jakby poczucie związane z pracą. Zresztą ta karta tak jest taką związana z pracą, ale jest, to zobaczcie, tutaj w ogóle nie ma ognia w tym czytaniu, jest taka delikatna energia, a to jest jako jedyna, że to jest coś, co nie wpływa na ciebie dobrze, jeżeli ty w pracy spróbujesz, nie wiem, zdobyć lepsze stanowisko, albo się wykazać, albo coś, to nie jest dla ciebie. Staraj się tego unikać. A z drugiej strony, jako lekcja miesiąca, to jest jakby niezdecydowanie, ale odwrócone. Zobaczcie, bo on się nie może zdecydować, coś przyblokowane jest, ale to jest właśnie bardziej na zasadzie, że coś by tutaj ktoś chciał podjąć decyzję, ale zwleka. Zwleka. I może jakby w tym miesiącu się w końcu Wam wyklaruje w głowie, czego byście chcieli i jak dokładnie, tak? Bez takiego właśnie zwlekania, nie wiem, czy to tak, czy ja chcę tego na pewno, a może tego chcę, a może tu, a może tam. W tym miesiącu jakby w tym miesiącu będzie Wam się klarowało, czego Wy właściwie chcecie. Dodamy jeszcze tylko kartę, jaka jest najlepsza, jak najlepiej dla siebie, o siebie zadbać w tym miesiącu. O, gongi. A mój chłopak mówi, o Monika, zrobimy jutro te misy, bo my sobie robimy na stole do masażu, wiecie, misami masaż dźwiękiem. To jest fantastyczna rzecz i to jest właśnie też jakby taki masaż dźwiękiem. Na internecie, słuchajcie, tego jest pełno. Można sobie, u mnie też jest kilka na kanale nagranym, nie wiem, czy Wam będzie to pasowało, bo tak jakby trzeba sobie znaleźć kogoś, kto nam najbardziej pasuje, mi się wydaje. Posłuchajcie sobie jakichś gongów albo jakichś mis tybetańskich, albo kogoś grającego na kryształowych misach. To jest uzdrawianie dźwiękiem, po prostu to jest dla Was ważne. A jeżeli to Wam nie pasuje, to po prostu zwyczajnie słuchajcie muzyki, którą kochacie, tak? W tym miesiącu sobie na to pozwólcie. Idźcie na spacer, weźcie sobie słuchawki, puśćcie sobie jakąś muzykę, którą lubicie. W jakikolwiek sposób chcecie to zrobić, uzdrawianie dźwiękiem jest zalecane dla Was w tym miesiącu. A, no przecież ja też jestem waga, no to właśnie, no jutro będę miała. <laughs> Zresztą ja sobie tak na co dzień czasami siadam przy tym gongu chociaż na 5 minut, czy przy misach i mam też takie coś, co się nazywa, no nie kimchi, kalimba chyba. Bardzo fajne na urządzenie, że tak powiem. Na koniec Wam może chwilkę pobrzdąkam, bo to jest dosłownie takie brzdąkanie, ale mnie to mega relaksuje. Tu wystarczy, słuchajcie sobie po prostu Ja sobie czasami siedzę i po prostu go tak brzdąkam, to jest cudowne. Nie ma tu żadnej melodii, jak widać, a jednak mnie to mega uspokaja. Słuchajcie, miłego kwietnia Wam życzę. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Polubcie, zasubskrybujcie. I zapraszam na czytania w tym miesiącu po prostu. Trzymajcie się.